Before you, I was nothing but an empty heart, tired of giving myself away to those who did all the taking of me, who stole my trust.
Mm. Dzień dobry Państwa. Tutaj Kremusia i dzisiaj Was zapraszam na film pod tytułem Studentki, odcinek drugi. Zapraszamy na film. Din, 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 din.
Um, halo, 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 tak, tak, tak.
Heja, tu Valentina, porozmawiam przez Skype'a.
Au, tak, na pewno.
Dobra, no to zadzwoń do mnie.
Nie, ty zadzwoń.
Buziaczki. Mua, pip. Okej, zadzwonię do Valentina. Boże, Valentina, Emma. Super, super, wiem, super. Czekaj, posuńcie się, dobra, dobra.
Ding dong, ding ding.
Pip, heja, heja, laska.
Ding ding. Hej.
Jak tam u ciebie? No właśnie.
A, dobrze.
Zadzwoń po dziewczyny.
O, dobra. Ding, ding. O, chyba dzwonię. To ona.
Chyba, no.
Halo. O, cześć Emily. O, naprawdę? Okej, to przyjdź. Um, o, i weź też Oliwkę. No wiem, też za nią nie przepadam, ale to nasza koleżanka. Zadzwoń. Okej. Z nią jest lepiej. Jako nie, że lepiej, tylko śmieszniej. No ale dobra.
No właśnie, ona jest taka sweet.
Ja sobie teraz poleżę, a wy poczekajcie, aż ona...
Ona jest taka śmieszna, taka... Mm.
Dwie minuty później.
No.
Ding dong, ding dong, ding dong. Ot- otwarte. O, cześć. Cześć. O, cześć dziewczyny. Dziewczyny. Hej.
O, siema laski, co tam u was?
O, nic.
Moje kochane.
No.
Ja jestem głodna jak wilk, tylko zamówcie pizzę, tylko tym razem z e, kremusiem i czekoladą.
Okej. Kto zamawia? Ja, bo wy nie umiecie.
Właśnie, nie umiecie.
Dobra, a jaki był jeszcze raz numer? A, a, już wiem, już wiem, już wiem.
Nie wiem.
Okej.
Halo, halo, pizza, w czym mogę służyć?
Chciałabym zamówić pizzę.
Jaki rozmiar? Duża, mała, średnia?
Duża.
Z dodatkami czy bez?
Tak, z kremusiem i czekoladą.
Plus ketchup?
Nie.
Yy, na jaki adres?
Um, L P S i Zobol...
Jeszcze można prosić imię i nazwisko.
Y, Emily, y, Emma Jones.
Dziękuję ślicznie, do, do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Do...
No ile razy można rzecz powtarzać do widzenia, do widzenia, do widzenia?
No, chodźmy, my położymy się i poczekamy, dobra?
My też.
Au! Ja tutaj poglądam telewizję.
Ona jest na...
Dwie godziny później. O Boże, ile można czekać na tą pizzę?
No właśnie, mi burczy w brzuszku. Słyszycie?
A słyszycie to?
O!
Właśnie. Dobra, chodź poleżymy jeszcze, zanim przyjdzie. Dwie godziny później. O Boże, no nie. Co to było?
Co?
No to, co przed chwilą ten pisk.
To ja, bo strasznie boli mnie brzuch.
No, myślisz, że tylko ciebie boli brzuch? Mnie też. I mnie. I mnie. No kobieto, ile można czekać na jedną zasraną pizzę?
A co mam wiedzieć? Do licha jasnego! Ej no.
Właśnie.
No wy ty fy. Co ty gadasz?
No co gadam?
No nie mogę, nie mogę. No nie możesz, no. Nie przy, nie przy ludziach, dobrze.
Co? Co?
A nic. Jajco.
Och, kiedy oni przyjdą? Ding dong, ding dong. O, to chyba on.
Nareszcie.
Pizzą. Um, tak. Czy to pani zamawia pizzę? Tak. Następnym razem proszę um, dawać adres. O, streszczać się troszeczkę. No dobra, dobra, dawaj tą pizzę. A, a na a kasa? E, kasy to my nie dajemy, dlatego że... Po prostu nie dajemy, dlatego że aż cztery godziny czekaliśmy na was. No to macie pecha. To wy macie pecha, nie dostajecie kasy ani napiwka. Do widzenia. Trzask. Patrzcie na tą pizzę.
Boże, dziewczyny, wy mnie rozwalacie. Mnie też. Uj, też. Nie, mnie też rozwalacie.
Ale patrz na tą pizzę.
I mnie. O fu, co to za pizza?
Patrz w ogóle, jak ona jest zapakowana.
Fu, ale nie chcę tego. Zamówcie nową pizzę.
No dobra. Poczekaj, może zobaczę, może jeszcze tam jest fa- ten facet tam.
Ja tego nie chcę, nie chcę zjeść. Ja też tego nie zjem. Co?
On tam jest, tylko że zamordowany.
Dawać kasę!
A kasa? Nie mamy, jesteśmy nastolatkami.
Zadzwońcie na policję! Ja wam dam policję!
Jesteś typową blondyneczką. Wiesz, co to znaczy? Nie coś miłego, tylko coś bardzo okropnego. Jesteś blondi. Siadaj.
Zostawcie nas!
Kupiłam sobie dzisiaj, wiesz?
Uuu, jesteś starym dziadkiem, nie całuj mnie!
Nie obchodzi mnie twoje pedicure, rozumiesz? Połamię ci wszystkie paznokcie i będziesz miała. Jej, on przynajmniej się mną nami, nami nie zajmuje. A za chwilę zajmę. Pierdzielę.
Ratunku, zadzwońcie ludzie na policję za ten czas! Emma, zadzwoń za ten czas na policję! Kurde.
Chcę zgłosić napad! Napad, no napad, no szybko!
Rozumiem. Proszę tylko podać nazwisko i gdzie mamy przyjechać.
Macie przyjechać do studio L P S i Google.
Dobrze, przyjęłam zgłoszenie, wysyłam radiowóz.
O, nazwisko to... Dziękuję, nazwisko to...
Czy to tutaj? Tak! Dziękujemy, że zadzwoniliście, że zadzwoniliście na policję. Możemy zabrać tego dziadka, który zabija. A jeszcze nas dopadnę! Tak, chyba w pudle. Ała! Nie, dosłownie. Już idę.
Dobra.
Oj, oj. E, widzowie, jesteśmy tak wstrząsieni, musimy już kończyć.
No, naprawdę. Ja jestem padnięta.
Mi się nogi trzęsą.
A. Ja, i ja, i my!
Właśnie i my! Pa!
Pa, di, da, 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 di, da, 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 da.
Mamy nadzieję, że film się podobał. Więc pa!